Dzień dobry, cześć i czołem, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku Daily Newsów. Ja jestem Zetrik i dzisiaj opowiem wam, co w świecie gier online'owych działo się 28 marca 2019 roku. Zapraszam na seans. Fortnite Battle Royale ma różnorakie tryby okresowe, ale ten najnowszy wydaje się najciekawszy. Możecie już walczyć o przetrwanie w ramach Podłoga to lawa. Zasady? Gorąca lawa stopniowo zalewa coraz wyższe partie mapy. Trzeba szybko lądować i zgarniać łupy, żeby jako pierwsi dotrzeć na wyżej położone obszary. Lawa podnosi się ze stałą prędkością, póki nie zakryje całej mapy. Dotknięcie lawy odbiera zdrowie z pominięciem osłon i wyrzuca gracza w powietrze. Co ciekawe, na tej płynnej substancji można budować. Gracze co sekundę będą otrzymywać niewielkie ilości materiałów, co pomoże w sytuacji, gdy cała mapa się pali. Dostępna jest również nowa broń, czyli pułapka z zatrutymi strzałkami. Można ją umieścić na podłodze, ścianie lub suficie i aktywować z niedalekiej odległości. Wystrzeliwuje zatrute strzałki na odległość do 3 kratek siatki w poziomie lub do 4 w pionie. Cele trafione strzałkami otrzymują stopniowo obrażenia, zmniejszając zdrowie z pominięciem osłon. Na mapie pojawiły się również nowe przekąski. Banany natychmiastowo przywracają 5 punktów zdrowia, kokosy w krótkim czasie regenerują tyle samo życia lub osłony. Dostępna jest również papryka, która również przywraca 5 punktów zdrowia, a także zwiększa prędkość ruchu o 20% na 10 sekund. Stało się. Po trwającym prawie 20 godzin maintenance aion wrócił do życia. Niestety chudszy niż zwykle. Europejska wersja gry pozbyła się aż 9 serwerów, w tym również Barusa, który był ostatnim polskim serwerem w aion. Od teraz jesteśmy zmuszeni bawić się z obcokrajowcami. Dla jednych będzie to dobra informacja, dla innych niekoniecznie. Nie ma co jednak wieszać psów na Gameforge. Niemiecka firma była zmuszona działać. Aion przeżywa kryzys, graczy jest coraz mniej, więc trzeba jakoś konsolidować społeczność, aby w ogóle było z kim się pobawić. To nie ich wina, że na Barusie mieliśmy 20% pojemności. Może trudno wam w to uwierzyć, ale to dopiero drugi raz w niemal 7-letniej historii gry, kiedy Tera Online powiększyła swój maksymalny poziom doświadczenia. I to od razu o 5 leveli z 65 na 70 poziom. Tak ważna zmiana wiąże się oczywiście z innymi nowościami. W grze pojawiły się nowe mobki, nowe bossy, bamy, nowe przedmioty, nowe questy i nowe skille. Ten 70. poziom trzeba przecież jakoś wbić, prawda? Przy okazji Gameforge usprawniło nieco rozgrywkę, głównie jeśli chodzi o instancje, które przeszły ogromną metamorfozę. Zniknęły dzienne limity, ponadto dungeony dostarczą teraz więcej expa i większe możliwości. Zwróćcie też uwagę na balans klas. Niektóre postacie zanotowały sporego boosta do siły. Wprowadzenie patcha 8.0 wiąże się niestety z pożegnaniem Tera Online Classic.
Nasza kilkutygodniowa nostalgiczna podróż w przeszłość właśnie się zakończyła. Każda osoba, która zdobyła tam 60. poziom, może teraz przetransferować swoją postać na normalny, regularny serwer. Czołgi w Heroes and Generals pełniły dotychczas drugorzędną albo nawet i trzeciorzędną rolę. Były obecne w grze, ale rozgrywka przede wszystkim skupiała się na walkach piechoty. Teraz to się zmieni. Wszystko za sprawą nowego trybu, który zawitał do gry z wczorajszą aktualizacją. Dzięki Capture and Hold Tank możemy pobawić się w wojny czołgów. Dwie drużyny po 8 osób starają się przejąć dany punkt lub wyeliminować maszyny przeciwników. Proste? Proste. Zawsze to jakaś odskocznia od normalnej zabawy. Przy okazji do Heroes and Generals zawitał koreański język, nowy matchmaking oraz ogólne usprawnienia do interfejsu. Może ktoś jeszcze tego nie wie, ale przez najbliższy tydzień do 3 kwietnia Elder Scrolls Online jest dostępne całkowicie za darmo. Do waszego użytku, dotyczy to PC, PlayStation 4 oraz Xbox One, zostanie oddana podstawowa wersja gry wraz z dodatkiem Morrowind. Jeśli dotychczas było wam szkoda wydać 40 zł na egzemplarz ESO, to lepiej skorzystajcie z oferty. Gwarantujemy jednak, że w świecie Tamriel zakosztujecie wspaniałej przygody. Elder Scrolls Online to fantastyczny MMORPG, który wystarczy wam na setki godzin. To absolutne top 5, a może nawet top 3 naszego gatunku. Co do tego nie mam żadnych wątpliwości. I to już wszystko, co dzisiaj dla was przygotowałem. Jak zawsze mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, komentarz na dole i subnijcie kanał z dzwonkiem, żeby być z nami na bieżąco. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.